Tylko krzyż jest w stanie zgromadzić, bo tylko miłość przyciąga i jednoczy. Z krzyża i pod krzyżem narodziła się wspólnota wiernych uczniów Chrystusa, Kościół Święty. O czym nam mówi krzyż? Kto kocha, ten się nie izoluje, nie chce być samotny. Miłość jest przeciwieństwem osamotnienia. Kto kocha, obdarza miłością innych i w ten sposób tworzy wspólnotę miłości. Nad wrogością i podziałami świata został zatknięty krzyż. Połączył niebo z ziemią, ludzi z Bogiem i między sobą. Taką siłę jednoczącą ma krzyż. Sprawdzają się w pełni słowa Pana, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Tak kocha tylko Bóg. Tak kocha tylko Bóg.